Wyznacz równania prostych stycznych do okręgu o równaniu x² plus y² plus 4x minus 6y minus 3 równa się 0 i zarazem prostopadłych do prostej x plus 2y minus 6 równa się 0. Zadanie rozpoczynamy od napisania równania okręgu oraz napisania równania prostej. Prosta, szukana prosta ma być styczna do okręgu danego wzoru, danego równania. Więc jeśli ma być styczna do okręgu i ma być prostopadła, co ważniejsze, do danej prostej, no to możemy sobie przekształcić tą prostą do postaci kierunkowej. Czyli postać kierunkowa wyznaczamy y po prostu, czyli wszystko to, co tutaj jest pozostałe, przenosimy na prawą stronę ze zmianą znaku. Więc z szóstki będzie plus szóstka, z x będzie minus x, a po lewej zostanie tylko 2y. No i dzielimy to równanie obustronnie przez 2, aby otrzymać sam y. Więc y to się równa 6 przez 2 to jest 3, minus x przez 2 to jest minus 1 druga x. I to jest postać kierunkowa tej prostej, do której styczne do okręgu mają być prostopadłe. Więc jakie będzie równanie prostej prostopadłej do takiej prostej? No, musimy skorzystać z warunku prostopadłości prostych, który mówi, że iloczyn współczynników kierunkowych danych prostych, czyli minus 1 druga x to jest współczynnik kierunkowy, a a to niech będzie współczynnik kierunkowy szukanej stycznej, to iloczyn tych dwóch liczb, tego minus 1 druga x oraz tego a, musi być równy minus 1, żeby te proste były prostopadłe. Wobec tego jaki musi być współczynnik a tej szukanej stycznej? No wyliczamy sobie to z równania. Czyli to razy to nam daje minus 1 druga a równa się minus 1. Mnożymy obustronnie przez minus 2. Wtedy mamy tutaj dwa minusy dadzą nam plus. I 1 druga razy 2, dwójki się skrócą, mamy 1a. To się równa minus 1 razy minus 2 daje nam plus 2. Więc postać szukanej stycznej jest taka: y równa się 2x plus b. Czyli współczynnik kierunkowy szukanej stycznej będzie po prostu równy 2. I teraz mamy tutaj taką sytuację. Mamy równanie okręgu i mamy równanie prostej. Kiedy ta prosta będzie styczna do okręgu? Kiedy będzie miała z okręgiem dokładnie jeden punkt wspólny. Dokładnie jeden punkt wspólny. To będzie wtedy styczna.
Zauważmy też, że będziemy tutaj korzystali z takiego oto układu równań, bo mamy równanie okręgu, mamy równanie proste. Czyli mamy taki układ równań. Równanie okręgu, równanie proste. Jak rozwiązujemy układy równań, to interpretacją graficzną takiego układu równań jest punkt przecięcia, ewentualnie punkty przecięcia. Jeśli układ równań ma dwa rozwiązania, to będą dwa punkty przecięcia danych krzywych, okręgu i prostej. Dwa rozwiązania, dwa punkty przecięcia. A dwa rozwiązania, ponieważ mamy tutaj równanie kwadratowe z kwadratem, jak za y sobie wstawimy jakiś czynnik liniowy, no to będziemy mieli równanie kwadratowe z niewiadomą x. No i równanie ma dwa rozwiązania, kiedy delta jest większa od 0. Jak równanie kwadratowe ma jedno rozwiązanie, czyli jeden punkt wspólny prostej i okręgu, to delta jest równa 0. No i jeśli nie ma punktów wspólnych, to jest 0 rozwiązań, delta ujemna. Czyli nas interesuje ta sytuacja. Mając taki układ równań, on musi mieć jedno rozwiązanie. Czyli piszemy sobie równanie okręgu, piszemy sobie układ równań. Równanie okręgu przepisujemy żywcem z treści zadania i do tego dopisujemy równanie szukanej stycznej. Ten układ musi mieć jedno rozwiązanie. Korzystamy z metody podstawiania, czyli za y wstawiamy sobie 2x plus b do równania okręgu tutaj oraz tutaj. Wstawiamy. Zatem x kwadrat plus y kwadrat, czyli 2x plus b do kwadratu plus 4x przepisujemy, minus 6. Znowu za y wstawiamy sobie w nawiasie 2x plus b, minus 3 równa się 0. No i wymnażamy, czyli x kwadrat, tutaj wzór skróconego mnożenia. Więc pierwsze wyrażenie do kwadratu to 4x kwadrat plus 2 razy 2x to nam daje 4x razy b daje nam 4bx. Dalej plus kwadrat drugiego wyrażenia, czyli po prostu b kwadrat. Dalej plus 4x minus 6 razy 2 12x minus 6b. Minus 3 daje nam 0. Redukcja wyrazów podobnych, czyli podkreślamy wyrazy z x kwadrat i jakąś inną kreską wyrazy z x i je redukujemy, czyli x kwadrat plus 4x kwadrat 5x kwadrat. Wyrazy z x też sobie w miarę możliwości upraszczamy. Plus 4x minus 12x daje minus 8x, coś to sobie na razie przepiszemy. No i dalszą część, czyli wyrazy wolne sobie już przepisujemy. Teraz tak, zauważmy, że to, co nam powstało, to jest tak naprawdę równanie kwadratowe z parametrem b, z szukanym parametrem b.
I mówiliśmy sobie, że to równanie musi mieć deltę równą 0, żeby prosta była styczna do okręgu. No to sobie porządkujemy je do postaci takiej ogólnej, czyli wyraz z x kwadrat już mamy, wyraz z x no to będzie co? Musimy tutaj x przed nawias wyłączyć. Właściwie tutaj za nawias. Czyli w nawiasie co będzie? Będzie 4b minus 8. No to będzie przy x i wyraz wolny będzie tak oto wyglądał. I liczymy deltę z tego wyrażenia i przyrównujemy ją do zera. Czyli delta będzie równa 0 wtedy i tylko wtedy, gdy to 4b do kwadratu, który jest współczynnikiem przy x, minus 4 razy 5 razy ten wyraz wolny w nawiasie będzie równy 0. I znowu wzór skróconego mnożenia. Pierwsze wyrażenie do kwadratu 16b kwadrat minus 2 razy pierwsze wyrażenie razy drugie minus 2 razy 4b razy 8 plus 8 do kwadratu daje nam 64 minus to jest 20, czyli 20b kwadrat minus 20 razy minus 6 plus 120b minus 4 razy 5 to jest minus 20 razy minus 3 daje plus 60 równa się 0. Znowu podkreślamy wyrazy przy b kwadrat, przy b jakąś inną kreską i wyrazy wolne nam zostają. 16b minus 20b minus 4b kwadrat. Teraz tak, minus 2 razy 4 razy 8 daje nam minus 8 razy minus 8 minus 64b plus 120b plus 64 plus 60 124 równe 0. To z tym da się jeszcze zredukować, czego efektem będzie 56b. Mamy równanie kwadratowe. Zauważmy, że przez 4 możemy podzielić, a nawet przez minus 4, żeby współczynniki się uprościły. Tutaj minus 4b przez minus 4 1b kwadrat. 56 na minus 4 daje minus 14 i 124 na minus 4 daje nam minus 31. Równa się 0 i z tego liczymy deltę delty. Czyli delta b sobie tutaj oznaczyłem. To się równa b kwadrat, czyli minus 14 do kwadratu, minus 4 razy 1 razy minus 31. Czyli minus 14 do kwadratu 196. Dalej mamy dwa minusy, które dają nam w efekcie plus. Minus 4 razy minus 31 daje nam plus 124, delta równa 320. Pierwiastek z delty po uproszczeniu będzie 8 pierwiastków z 5. No i co? I mamy dwa rozwiązania, czyli dwie liczby b spełniające to równanie. B1 równa się, tu było minus 14, czyli będzie plus 14, minus pierwiastek z delty, czyli minus 8 pierwiastków z 5 przez 2a, czyli przez 2 razy 1. 14 przez 2, 7, minus 8 pierwiastków z 5 przez 2, minus 4 pierwiastków z 5. Tutaj będzie tak samo, z tym, że tutaj był plus, więc przy 4 pierwiastkach z 5 będzie plus.
I korzystamy z tego, że równanie naszej stycznej to było y równa się 2x plus b. Taka była szukana styczna. Zatem szukane styczne będą równe 2x plus 7 minus 4 pierwiastki z 5, czyli wstawiamy tutaj tą liczbę, no tutaj do tej stycznej, a do drugiej stycznej wstawiamy taką samą liczbę, tylko z plusem. Czyli to nasze b2. To jest odpowiedź do zadania.